Miasto Katowice świętuje w tym roku swoje 148 urodziny, a już trzeci raz robi to pod hasłem Kocham Katowice. Oficjalne obchody rozpoczęły się 8 września w galerii Szyb Wilson, gdzie wystąpił amerykański duet CocoRosie.
Hey! Hey! <laughs> Happy birthday, Katowice!
Do Katowic siostry przyjechały przede wszystkim z materiałem ze swojej najnowszej, wydanej w tym roku piątej już płyty.
Siostry Cassidy, Coco i Rosie, czyli duet CocoRosie, to absolutne gwiazdy alternatywy, które zachwycają nas już od 10 lat, ale warto przypomnieć, jak zaczynały, ponieważ swoją pierwszą płytę nagrały w łazience jednej z ich małego paryskiego mieszkanka i z tej łazienki wyszły tak naprawdę na cały świat. Ta trasa, ten koncert jest jednym z punktów ponad 20-koncertowej trasy, dokładnie przez cały świat, przez połowę Europy. To jest ich pierwszy występ w Katowicach, jak widać po tłumach, które tutaj przyszły, ponieważ galeria Szyb Wilson jest wypełniona do ostatniego miejsca. No, bardzo wielu fanów czekało na ich występ właśnie tutaj w Katowicach.
Prócz sióstr Cassidy na urodzinach miasta zagra wielu innych artystów z kraju i zagranicy.
To dopiero rozgrzewka, ten dzisiejszy koncert. Niemalże nie będzie dnia w tym tygodniu do 15 września bez jakiegoś ciekawego wydarzenia. A licząc jeszcze wydarzenia towarzyszące, tak naprawdę urodziny miasta będą trwały przez cały wrzesień.
Zapraszamy na wszystkie wydarzenia związane ze świętem miasta. Dokładny plan znajdą Państwo na stronie www.miastoogrodów.eu.